Próbujesz schudnąć, ale wszystko idzie na marne. Jak już pojawią się jakieś efekty, to nagle coś się w tobie łamie i kupujesz ciasteczka z kolą, a twój plan na odchudzanie upada. Dziś przedstawię przepis na koktajl, który pozwoli schudnąć bez wysiłku, bez zaangażowania, mniej więcej około sześć kilogramów na rok. Po dwóch latach można stracić dwanaście kilogramów, a po trzech osiemnaście. Tajemnicą tego koktajlu są składniki, które na przykład hamują nasz apetyt, w szczególności na produkty słodkie, a to, jak wiemy, pozwala nam spalać tkankę tłuszczową oraz usprawnia nasz metabolizm. I dzięki temu my naprawdę zwiększamy realnie swoje szanse na utratę wagi. I tutaj pytanie, jakich składników potrzebujemy do wykonania tego koktajlu? Do przygotowania naszego koktajlu potrzebujemy jednego dojrzałego banana, plaster świeżego ananasa, trzy czwarte szklanki mleka lub też dowolnego napoju roślinnego bez cukru, dwie łyżki zmielonych nasion lnu, dwie łyżeczki inuliny, łyżkę startego świeżego imbiru oraz pół łyżeczki cynamonu cejlońskiego. Wszystkie składniki wystarczy ze sobą zmiksować i gotowe.